Wieża widokowa w Bachledce, na którą prowadzi ponadkilometrowa ścieżka edukacyjna w koronach drzew. Ale to nie jest mój powód wizyty w tym ośrodku Bachledka Ski and Sun. Powodem jest to, co teraz zobaczycie za mną, czyli budowa nowej sześcioosobowej sedaczki, kanapy z osłonami, która w niecałe 3,5 minuty będzie wywozić prawie 3000 osób na godzinę stamtąd tu. To nowa inwestycja, która realizowana jest tak naprawdę już drugi rok. Przed sezonem 24-25 na pewno będzie oddana do użytku, więc jeżeli tylko spadnie śnieg, być może koniec listopada, początek grudnia, będziemy mieli przyjemność korzystać z niej. Na jakim etapie jest budowa, jak to wygląda, zobaczycie w tym filmie. Pamiętajcie o tym, że można podjechać bardzo blisko, praktycznie pod samą gondolę w Bachledce. Bilet parkingowy kosztuje 5 euro na cały dzień. Możecie też skorzystać z parkingu jeszcze bliższego pod samymi apartamentami, ale wtedy taka przyjemność kosztuje dychę na cały dzień. Więc troszkę więcej dla tych wszystkich, którzy już w ogóle chcą podjechać pod samą kasę. Tak jak ja. Jak już jestem przy dolnej stacji i przy apartamentach, to kilka słów dla osób, które nie oglądały moich vlogów z Bachledki. Kilka informacji na temat, jak to tutaj wygląda, w jaki sposób, z czego tu możemy skorzystać, jakie usługi są dla nas przygotowane. To tak po kolei, tak. Na początku mamy szafki. Jeżeli ktoś chciałby zostawić sobie plecak, nie iść z plecakiem do góry, można zostawić sobie swój plecak. Dalej z prawej strony jest wypożyczalnia rowerów elektrycznych. Są tu fantastyczne trasy. Jeżeli nie oglądaliście, to zapraszam na filmy. Gdzieś tu będzie teraz, tu albo tu, albo tu link do jednego z filmów, który nagrałem jeżdżąc na rowerze w okolicach Bachledki. Super tereny, tam jest mapa, możecie sobie obejrzeć, jakie macie trasy są do wyboru. Trasy łatwiejsze, trudniejsze, hardkorowych tutaj nie ma.
Dalej mamy apartamenty. Miałem przyjemność korzystać z tych apartamentów kilka razy już. Serdecznie Wam polecam. Miejsce idealne, bo jesteście przy samych <laughs> kasach, przy samej gondoli dolnej stacji i przy samej trasie narciarskiej, bo z drugiej strony gondoli schodzi trasa narciarska z góry, więc bardzo dobrze wyposażone. Świetnie się tutaj mieszka. Na dole jest restauracja, teraz tu sprzedają lody, ale tutaj zjecie śniadanie. Jest też sklep, w którym zakupicie rzeczy sportowe i oczywiście pamiątkę, czyli Tatra Tea. Co to jest? Mężczyźni <laughs> powinni wiedzieć. Co jeszcze? No kasy, info, centrum, recepcja to z tej strony. Ile jeszcze kosztuje bilet w takim okresie jak teraz? Już Wam powiem dokładnie, sobie zrobiłem zdjęcie. Wyjazd na górę plus bilet na ścieżkę w koronach drzew, wstęp na wieżę kosztuje 28 euro dla osoby dorosłej. Wyjazd liczy na górę i na dół, a dzieci w wieku od 3 do 14 lat zapłacą 22 euro. Dzieci do trzeciego roku życia wchodzą bezpłatnie, są też zniżki dla seniorów i zniżki rodzinne. Szczegółowy cennik znajdziecie na stronie Bachledki, ewentualnie tutaj przy kasach. Szybko poszło. Jestem na górze, tylko musiałem się podłączyć do prądu, jak to zwykle <laughs> bywa, bo kamerę już zajechałem. Bateria już jest chyba kiepska, albo ja za dużo nagrywam. Jestem już na górze, górna stacja, wieża widokowa, na którą postaram się dotrzeć. Natomiast pierwsze to idę za wieżę, zresztą widać już tutaj górną stację nowej kanapy. Wiem, że już słupy stoją. Idę pokazać Wam, jak to wygląda. Specjalnie filmuję tą górną stację. Kolejki. <clears throat> Z tej strony jest napisane Tatra Lift, ale tak naprawdę to jest Tatra Poma, czyli myśl techniczna francusko-słowacka, bo Poma to firma francuska od Pomagalskiego, polsko brzmiące nazwisko, <laughs> dokładnie. I Tatra Lift to firma słowacka, która do dzisiaj produkuje wyciągi i między innymi też już produkuje kanapy wyprzęgane, o czym możecie się przekonać w Beskid Sport Arenie.
Teraz zobaczycie, jak wygląda nowoczesna kanapa, nowoczesna właściwie górna stacja. Jak to wizualnie się zmieniło, no bo jeżeli chodzi o same doznania związane z wyjazdem, to oczywiście to zobaczycie, czy poczujecie w zimie. Zresztą jeździcie na pewno nowymi kolejami i wiecie, że wyjazd jest miły, łatwy, szybki, komfortowy i bezpieczny. Byłem tutaj w gruncie rzeczy niedawno, ile? Miesiąc temu? I oczywiście wygląd górnej stacji niespecjalnie się zmienił, natomiast już widać postęp prac dookoła przy zabudowie peronu, przy zabudowie tego budynku. A najważniejsza rzecz, no to te słupy. Te słupy, które już stoją. I ja jestem bardzo ciekawy tego, co się dzieje na dole. Zejdę na dół, będzie mi to kosztowało <laughs> trochę potu, potem wracając oczywiście, ale sprawdzimy, jakie tam zaszły zmiany, no bo jak ostatnio tutaj byłem, to pracowały tak naprawdę koparki i spychacze i niewiele tam jeszcze można było pokazać. Jak to wygląda teraz? Zaraz zobaczymy. Dolna stacja kanapy, przypominam, sześcioosobowej z osłonami. Potem jeszcze podejdę pokazać wam, bo widzę, że stoją kanapy już. No tutaj dużo się dzieje i dużo się zmieniło od mojego ostatniego pobytu, który był tak naprawdę niedawno. No ile? Miesiąc temu tutaj byłem, muszę sprawdzić. Można powiedzieć, że stacja już stoi. Widzę dwa samochody firmy Leitner. Pracownicy pewnie teraz zwijają się, uwijają się w środku, no bo konstrukcja jest przygotowana, zadaszona, więc można spokojnie pracować w środku i podłączać wszystkie urządzenia, montować wszystkie urządzenia, silniki, nie silniki i system przesyłu, tak to nazwę, czy transportu kanap do garażu, bo hangar, garaż, jak zwał, tak zwał, będzie za dolną stacją. Z tamtej strony, patrząc od nas, to za dolną stacją. Ja ostatnio byłem, będąc tutaj, myślałem, że tu gdzieś będzie zbiornik usytuowany, ale zbiornik będzie troszeczkę w innym miejscu. Natomiast tam będzie hangar. Chodzi o to, żeby na noc, czy w razie, w momencie, kiedy kanapa jest nieużywana, w momencie, kiedy zaczyna, nie wiem, wiać, czy coś takiego, kanapy szybko schować do garażu.
No dużo się tutaj dzieje, dużo się zmieniło. Teraz im to idzie bardzo szybko, no ale budują drugi rok, wszystko było przygotowane już, teraz tylko po prostu to zmontować, więc jestem absolutnie pewien, aczkolwiek <laughs> różnie to bywa i już bywało, o czym się wielokrotnie przekonałem, ale trzeba powiedzieć, że z kolei na pewno ruszyć w tym sezonie, na początku sezonu zapewne w grudniu będzie huczne otwarcie. Jeżeli tylko będę gdzieś tutaj w pobliżu, to oczywiście wpadnę, a jeżeli nie, to specjalnie tu przyjadę w jakimś następnym terminie, bo grudzień będzie taki u mnie chyba, tak się zapowiada przynajmniej, że bardzo, bardzo wyjazdowy, więc jeżeli będę gdzieś tu przejazdem, to wpadnę na otwarcie, a jeżeli nie, no to przy okazji też przyjadę, żeby wam pokazać, jak sprawuje się nowa kanapa. Jak już tu jestem z wami, to jeszcze wam troszeczkę ponudzę. Kilka informacji technicznych dla przypomnienia. Mam tutaj ściągę, to nie jest tak, że wszystko mam w głowie, ale żeby nie pomylić czegoś, to mam tutaj ściągę, więc kanapa będzie oczywiście sześcioosobowa, z osłonami, wyprzęgana, co od razu widać przy takich stacjach, że to jest kanapa wyprzęgana. Co to znaczy wyprzęgana? Wytłumaczenie dla mniej wtajemniczonych, o co chodzi z tym wypinaniem kanapy. Chodzi o to, aby kanapa, przejeżdżając przez peron, zabierając nas z peronu, jechała dużo wolniej niż porusza się na linię, bo na linię porusza się z prędkością 5 metrów na sekundę. Gdyby wjechała z taką prędkością na peron, obawiam się, że ciężko by było wsiąść, załapać się na taką kanapę. Wyjazd na górę z tą prędkością 5 metrów na sekundę będzie trwał 3 minuty 40 sekund. Będzie nas obsługiwać 66 kanap, a przepustowość całej kanapy to 2950 osób na godzinę, więc sporo. Możecie to porównać do kanapy na Skrzycznym, gdzie jest 1800 osób na godzinę, a można powiedzieć, że kanapa jest bardzo, bardzo podobna. Ale zdążyłem ze wszystkim. Właśnie się rozlało, więc to właściwa pora, aby wsiąść do gondoli, zjechać do parkingu, wsiąść w auto i udać się w dalszą podróż. Szkoda, szkoda, że ten deszcz przyszedł tak szybko, no ale <laughs> zgodnie z prognozami jest 14 i o 14 zaczęło padać, bo chciałem jeszcze nagrać kilka atrakcji takich pod kątem naszych pociech dzieci. Chciałem pójść tam na wieżę taką typowo dla dzieci i do parku takiego lignowego, ale to następnym razem. Jak wiecie z moich filmów zawsze twierdzę, że jeżeli coś nie wychodzi, coś, nie wiem, nie mogę czegoś odwiedzić, pokazać wam, to jest to powód, żeby wrócić w dane miejsce jeszcze raz.
Cieszę się bardzo, że w Bachledce wszystko idzie zgodnie z planem, że kanapa będzie na pewno otwarta w nowym sezonie, że będzie można tu przyjechać, do czego Was zachęcam. Pamiętajcie, że Bachledka to wspólny karnet z całym Podhalem i jeszcze okolicznymi ośrodkami, czyli Tatry Super Ski. Jeżeli przyjedziecie na Podhale, przyjedziecie do Białki, do Bukowiny, do Kluszkowców, to z tym karnetem swobodnie możecie tutaj przyjechać. I może nie dam pewnej gwarancji, ale zazwyczaj są tu dużo mniejsze kolejki, a bywa tak, że jeżeli w Białce są kolejki, to tu ich nie ma. Ja byłem tutaj w poprzednim sezonie, co możecie zobaczyć na moim kanale. Serdecznie zapraszam, gdzieś tutaj będzie film. Zobaczcie, jak to wygląda. Przyjechałem tu bezpośrednio z Białki Tatrzańskiej, z Kotelnicy, gdzie do kanapy trzeba było czekać. To był grudzień, tak, połowa grudnia, bo byłem na Snow Expo, na który już dzisiaj Was zapraszam. Pamiętajcie, w listopadzie, przedostatni, albo tu będzie data, jest Snow Expo w Katowicach. Mam nadzieję, że się spotkamy, przybijemy piątkę, pogadamy o ciekawych kierunkach narciarskich, ale wracamy już do Bachledki. I ze Snow Expo przyjechałem prosto tutaj. I w Białce trzeba było czekać na wyjazd. No, jak to w Białce, a tu się jeździło na okrągło. A warunki naprawdę były super, co możecie zobaczyć na moim filmie. Coś prszy. No tak nie, no nie, no tak nie można. Ale wiadomo, nie ma złej pogody, jest tylko złe ubranie. Jestem przygotowany na taką ewentualność, no ale dużo lepiej się nagrywa, jak świeci słońce, są piękne widoki. Ktoś mi kiedyś powiedział, że jak założę okulary, to od razu mądrzej wyglądam. To proszę bardzo. Pozdrawiam tą osobę. Może będzie oglądać ten film. Aha, jeszcze lusterka. Widzicie? Okulary założyłem, od razu zwróciłem uwagę, że lusterka są złożone. I kierunek Krynica. Ale na Słowację jeszcze wrócę. I to bardzo szybko.